Słuchajcie widzowie, co tu się odwaliło w tej chwili, to ja nie mam pojęcia. <laughs> Zobaczcie, mamy tutaj trzy samiczki i dwa samczyki. To są gołąbki świeżo przywiezione. Mamy dzisiaj niedzielę. Dzisiaj właśnie po nie się wybrałam z moją mamą do jednego z kolegów z mojego oddziału. Miałam pojechać po dwa gołębie, no a wróciliśmy właśnie <laughs> z pięcioma. Można powiedzieć, że się rozmnożyły w koszu. Za chwilkę Wam wszystkie te gołębie pokażę. Naprawdę są piękne. Wzmocnienie myślę, że konkretne. <clears throat> No, materiał naprawdę porządny. Więc nic, tylko teraz brać się do roboty. <clears throat> Uchować młodziaki i próbować w lotach. Naprawdę jestem w totalnym szoku, bo dla mnie to jest coś po prostu niesamowitego. Jedziesz po dwa gołębie, wracasz z pięcioma sztukami. No, także ja Wam te gołąbki za chwilkę pokażę. Krótki materiał zrobimy, tak żebyście zobaczyli, co nowego przywiozłam. I są to jedna z ostatnich gołębi, bo dwa są jeszcze u kolegi, które mi przywiózł. Przy okazji zabrał tam od jednego znajomego. No i gołąbek jeszcze z aukcji od Piotrka Madeja, także jeszcze trzy gołębie i to <laughs> będzie wszystko. No także ja wyciągam pierwszego ptaka. W ogóle moje gołębie aktualnie są na oblocie. Tutaj mamy jednego i tu sobie jeszcze o latają. Przed chwilą im otworzyłam dosłownie, żeby sobie rozprostowały skrzydła. No także ja biorę jednego gołębia już i Wam je pokazuję. Zacznę prezentację od gołębi, po które faktycznie pojechałam. Tu mam samczyka w rękach. Samczyka z 19 roku. Rudy. Rudy samczyk. Kawał gołąbka. Zobaczcie sobie. Teraz nam się pogoda trochę popsuła, ale jakby było fajne słońce, to by super tutaj to wyszło, to nagrywanie. No ale myślę, że też będzie fajnie wszystko widać. Trochę się wyrywa ten samiec, ale to on taki po prostu jest. Z charakterkiem chłopak. I to konkretnym, z opowieści kolegi właśnie. No także to jest taki samczyk.
No. Za chwilkę pokażę samicę. No więc to jest jeden z gołębi, po którego pojechałam. I lecę teraz po samiczkę. Dobra. Tutaj mam teraz samiczkę. To jest właśnie drugi gołąbek, po którego pojechałam. No, a wyszło tak, że jeszcze trzy <laughs> doszły. No, ale to chyba tak zawsze jest, że planuje się jedno, a wychodzi zupełnie co innego. No piękna samica tutaj w ręce, fajnie ułożona. Naprawdę super gołąbek. Zobaczcie sobie tutaj, jak jest umięśniona. Naprawdę fajny gołąb. Mocny tutaj. No i jeszcze do tego lalka. Naprawdę śliczna. Pokażesz oko, czy nie pokażesz nam? No chyba nam nie pokaże. Może z tej strony. Piękne oko. Zgrabna samiczka. No, ta samiczka jest z 2020 roku. Także pięcioletni gołąb. No, a teraz Wam pokażę te trzy, które już. Teraz Wam pokażę te trzy, których totalnie się nie spodziewałam, że przywiozę. Bo naprawdę <laughs> nastawiałam się na to, że przywiozę dwa gołębie. No a wyszło jak wyszło. <laughs> Mam jeszcze dodatkowo jednego samczyka. Jednego samczyka i dwie samice. Jeszcze sobie spójrzcie na nią. No, super gołąbek. Lecę teraz właśnie po samczyka, jeszcze jednego. Następny gołąbek. Tutaj patrzę w niebo, bo te moje samczyki sobie fajnie tutaj oblot kręcą. Powolutku. No, także taki piękny gołąb, szpak z 2023 roku. Także za chwilkę 3 latek. No jest tu w ręce. <laughs> Tutaj w ręce jest naprawdę konkretny. Potężny gołąb, pięknej budowy. Szkoda, że się chłop wyrywa, bo naprawdę, zobaczcie, jakby się uspokoić przez chwilę.
No przepiękny gołąb. Zresztą jak wszystkie, które miałam okazję oglądać u kolegi. Naprawdę są super, super ptaki. No skrzydełko. Piękny gołąb. Tylko szkoda, mówię, że się tak wyrywa, to by się go fajnie zaprezentowało. Ale myślę, że do prezentacji par rozpłodowych na przyszły sezon to się uspokoi, przyzwyczai do moich tutaj rąk, do trzymania i będzie to troszeczkę lepiej wyglądało. No, także taki samczyk jeszcze dołącza do nas. No cudo gołąb, jak dla mnie. Tutaj też bardzo fajny. O. Aż miło go tutaj wziąć w rękę. Tego gołąbka. Przepiękny. Dobra, i jeszcze dwie samiczki nam zostały. Następny gołąbek. Przedostatni samica. Płowa. Nie mam takich płowych gołębi, <laughs> więc super. Bo w końcu mam. No, także taka samiczka jeszcze z 2023 roku. Czyli też za chwilkę 3 latka. No, skrzydło przepiękne. Zresztą budowa tej samiczki też jest to coś pięknego. No zobaczcie sobie sami. Piękna. No powiedzcie, że nie. Samiczka petarda. Tutaj też super gołąb. Jest asica. No, także myślę, że będzie fajny materiał. Zresztą kolega leci na dość wysokim poziomie. No. I jeszcze ostatnia samica nam została. Także idę po nią. I ostatni gołąbek na dzisiaj. Nakrapiana samiczka. Troszkę starszy gołąbek, bo z 2015 roku. Ale to jest gołąbek nie byle jaki.
No, muszę na nią uważać, bo ona lubi się wyrywać troszkę. No, ale jest piękna. Tak samo jak i reszta. Tak jak powiedziałam na początku, cała piątka gołębi jest od mojego kolegi z oddziału, ale tym razem nie od Daniela Roguta, co może być zaskoczeniem dla niektórych moich widzów. Są to gołąbki od Dawida Olejnika, który też bardzo super leci na młode. No zobaczcie, no piękna samiczka. No, także takie pięć sztuk jeszcze dołącza do mojej hodowli. Zobaczymy, co się uda z nich wyhodować. Spróbujemy je tutaj poparować jakoś fajnie, w miarę. A ja z tego miejsca chciałabym jeszcze raz podziękować Dawidowi za materiał. No. Oby więcej takich ludzi, powiem Wam, bo naprawdę nie dość, że super hodowca, to też super człowiek. Można porozmawiać bardzo fajnie, posłuchać o gołębiach. Jeszcze ja jestem taką osobą, co naprawdę lubi słuchać o tych gołębiach, więc ja mogę siedzieć, się nie odzywać i słuchać, jak po prostu ktoś mówi, opowiada. Dla mnie to jest po prostu czysta przyjemność. Także no, jeszcze raz dzięki, Dawid, za gołąbki. Pozdrawiam Cię serdecznie. A ja kończę filmik. Napiszcie w komentarzach, który gołąbek Wam się najbardziej spodobał z tej piątki. No mi się podobają wszystkie tutaj akurat, ale no, ciekawa jestem, jak Wam się podobają. No, także dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz. Dobijamy już w sumie powoli do 2000. Już zostało nam niecałe 100 subskrypcji, żeby dobić do okrągłej liczby 2000. Także zostawiajcie, bo na 2000 subskrypcji robimy sobie konkursik, gdzie do wygrania będzie gołąbek z mojej hodowli. No. Ja samiczkę odnoszę. Biorę się jeszcze troszkę za robotę tutaj przy gołębiach, bo mam co robić. No i co? I słyszymy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!